Po odzyskaniu niepodległości przez Polskę w 1989 roku mieliśmy takie wielkie cele narodowe, które w dużej części udało nam się zrealizować. Było to wejście do NATO, wejście do Unii Europejskiej, podniesienie poziomu życia, wzrosło to 2,5 raza od tego czasu. No i mieliśmy takie wrażenie, że to wszystko się jakby zaczyna wyczerpywać i trzeba jakieś nowe cele wyznaczyć. Stąd też ta nasza próba wyznaczenia takowych celów, o których będziemy mówili.
Taki sobie wzrost gospodarczy ufundowaliśmy i stąd startujemy. Dzisiejszym, jak rozumiem, tytułem tego Państwa spotkania jest bilans otwarcia. No to mamy taką właśnie słodko-gorzką sytuację. Mamy ewidentny sukces, jak porównamy się do Ukrainy, a nawet do Węgier, bo tam socjalistyczny rząd zaproponował potiomkinowski rozwój w oparciu o kredyt jeszcze dwa razy mocniej od nas i jeszcze dwa razy bardziej od nas, mówię to oczywiście licencja poetyka, sprywatyzował wszystko, tak jak u nas banki w 65% należało do zagranicy, tak tam prawie w 80% jeden bank nie należy. I tak można mówić o innych sektorach. Czyli ta prywatyzacja, z której się tak cieszyliśmy, właściwie nawet goniliśmy się, kto więcej sprywatyzuje, z jednej strony dawała nam paliwo, ale ono było paliwem krótkoterminowym. Ono nie zakładało pewnego długoterminowego rozwoju. Brakowało tej dumy z Polski, że różne gazety, zwłaszcza mainstreamowe, obrzydzały nam wręcz Polskę. W 1994 roku na 50-lecie Powstania Warszawskiego jedna z głównych gazet na pierwszej stronie opublikowała słynny swój bardzo niesławny już dzisiaj artykuł. I tak bardzo wiele, bardzo wiele takich elementów niestety się wtedy zadziało i one spowodowały też, że to związku z polskością, z polskim kapitałem, z koniecznością zakasania rękawów, zagryzienia zębów, mniej konsumujmy tych świecidełek, paciorków z zagranicy, a więcej kumulujmy polskiego kapitału. Tego było za mało. Czyli ten stan świadomości, który wtedy był zbudowany, skorelowany z naszym pędem ku konsumpcji po zwygodniałe społeczeństwo po PRL-u, zbudował ten dług związany Z rachunkiem bieżącym, który będziemy odkręcać przez kolejne prawdopodobnie 25 lat, bo tego się odkręcić szybko nie da. To jesteśmy w pierwszej dziesiątce najbardziej zadłużonych względem zagranicy krajów świata i bardzo zależnym w związku z tym od zagranicy i dlatego też dzisiejszy rząd bardzo będzie dbał o stabilność finansową, będzie bardzo dbał o to, żeby też inwestorów zagranicznych nie tylko nie wystraszyć, ale zaprosić.
Chcielibyśmy zaproponować dzisiaj trzy miary, trzy istotne wyzwania i trzy miary do tych wyzwań. Jesteśmy już w NATO, jesteśmy już w Unii Europejskiej. To są te wyzwania, które organizowały nam debatę publiczną, działania polityków, dyskusję publiczną. I co teraz? Ciepła woda już nawet w PO się chyba zużyła. Proponowalibyśmy trzy następujące miary, które tak naprawdę są wyzwania, które są tak naprawdę aideologiczne i ponadczasowe na najbliższe kilka dziesięcioleci w Polsce. Po pierwsze, doganiać w rozwoju materialnym społeczeństwa Zachodu. Po drugie, uniknąć kryzysu zadłużenia. Znaczy dług, żebyśmy się dobrze zrozumieli, to nie jest nic złego, ale rozsądnie używany. Większość państw średnio rozwiniętych, które doganianie się nie udało, nie udaje się dlatego, że są przerywane przez kryzysy gospodarcze, głównie kryzysy zadłużenia. Po trzecie, uczynić Polskę atrakcyjnym miejscem zamieszkania. To, że w tej chwili mamy 2 miliony Polaków, a kim są Polacy? Tak naprawdę najlepszymi ekspertami od jakości życia w Polsce. Polacy na co dzień porównują możliwości pracy, życia, jakość pracy, życia w Polsce i za granicą. I w tej chwili 2 miliony Polaków zdecydowało, że lepszą jakość życia będą mieli za granicą. Chcielibyśmy też zogniskować dyskusję publiczną wokół tych trzech wyzwań, dlatego proponujemy trzy miary, które nie są jakby całościowym oglądem zjawiska, ale bazują na publicznie dostępnych danych i mają służyć zogniskowaniu dyskusji publicznej na temat doganiania.
Gospodarka głupku. No, w Polsce system jest parlamentarno-gabinetowy, a nie prezydencki, w związku z tym powinna być liczba mnoga. I dlatego koncentrujemy się na kwestiach gospodarczych, tych naprawdę najistotniejszych, bo większość statystycznych Polaków nie interesuje się sporem wokół Trybunału Konstytucyjnego, aczkolwiek ja go nie marginalizuję. To jest ważna sprawa. Natomiast moim zdaniem opodatkowanie pracy w Polsce jest sprawą dla tych ludzi ważniejszą. Nie dla mnie, bo ja jestem adwokatem, ale dla większości ludzi w Polsce. I dlatego powinniśmy o tym pomyśleć, bo my mamy w Polsce zasoby. Po pierwsze, Jesteśmy położeni na skrzyżowaniu szlaków komunikacyjnych, szlaków handlowych. To przez lata było nasze polityczne nieszczęście, ale dzisiaj to jest nasz ekonomiczny handicap. Po drugie, mamy bardzo wiele zasobów naturalnych, nie tylko węgiel, z których możemy korzystać. Po trzecie, mamy coś, czego nie ma nikt inny. No bo położenie geograficzne mamy dobre, ale niektórzy też mają całkiem niezłe. Niektórzy zasobów naturalnych mają więcej niż my, natomiast nikt inny nie miał po wojnie dwóch wyżyn demograficznych. My mieliśmy. Tak jak wszyscy inni bezpośrednio po II wojnie światowej, a potem w latach 80. Jak pamiętacie, był stan wojenny, godzina policyjna, po 22 nie można było wychodzić z domu. W telewizji był jeden program, w programie Urban, nie mieliśmy co robić, zrobiliśmy dzieci, tak? I to jest ten nasz zasób, o którym mówił Paweł. W 2004 roku w raporcie podsumowującym obrady forum w Davos pojawiła się teza. Kapitał będzie podążał tam, gdzie są zasoby pracy. I to wcale nie największe, ale jakiekolwiek. W 2004 roku. My te zasoby pracy właśnie mamy, ale niestety one wyjeżdżają za granicę. Wyjeżdżają za granicę, bo one są źle opodatkowane. Nie ma złych podatków, są tylko złe, jak pisał Jean-Baptiste Say, ale wśród złych podatków niektóre są złe szczególnie. Akcyza nałożona na pracę w postaci podatku dochodowego od wynagrodzeń młodych ludzi, tych, którzy wkraczają na rynek produkcyjny i reprodukcyjny, w połączeniu z składkami ubezpieczeniowymi, tymi płaconymi, tymi odciąganymi od wynagrodzenia brutto i tymi dokładanymi do wynagrodzenia brutto przez pracodawcę, powoduje, że mamy złą sytuację na rynku pracy, ludzie szukają jej gdzie indziej. Ale mamy za to misie. Małe i średnie przedsiębiorstwa. One odpowiadają za prawie 70% polskiego PKB. Dokładnie 67%. One zatrudniają ponad 70%, dokładnie 75% legalnie pracujących Polaków. I oczywiście 100% nielegalnie pracujących Polaków, bo przecież w BZWBK nielegalnie nie zatrudniają. I teraz, proszę Państwa, 70% tych firm nie ma ekspozycji kredytowej. Zero. Cały rozwój finansują z własnych środków. To teraz wyobraźcie sobie, jakby to było, gdyby miały one lepszy dostęp do tego kapitału. Byśmy byli, jak za Mieszka, krajem mlekiem i miodem płynącym.